Chcielibyśmy Państwu przedstawić przepis na babę wielkanocną. Jesteśmy z Koła Gospodyń Wiejskich z Podhorzec. Nazywamy się Odlotowe Agentki i tak lubimy sobie poeksperymentować, coś upiec, coś ugotować i dzisiaj chcielibyśmy to Państwu zaprezentować. I do takiego przepisu potrzebujemy kilogram mąki, 6 jaj, szklanka cukru, jedno masło, 10 deka rodzynek, szklanka mleka i do lukru cukier puder i sok z cytryny. I pierwsze co robimy, to wsypujemy mąkę do dużej miski, a w drugiej miseczce rozrabiamy drożdże, rozcieramy z cukrem i czekamy, aż troszeczkę zaczną pracować.
Poproszę cukier.
Z takiego przepisu wychodzi dwie foremki takiej baby. W międzyczasie ubijamy 6 jaj ze szklanką cukru. Gdy mamy już ubite jajka z cukrem, dodajemy do mąki i dodajemy drożdże. I wtedy wlewamy mleko i wyrabiamy około 20 minut. Marysia lubi piec ciastka, to jej fajnie to idzie.
Marysia w ogóle lubi miętosić.
Ciasto ma być takie niegęste, bardziej luźne. I jak ciasto po wyrobieniu około 20 minut, wtedy wlewamy lekko przestudzone masełko. I trzeba tyle wyrabiać, żeby powstały takie bąbelki i wtedy ciasto jest gotowe. I przełożymy do formy, do wyrośnięcia. Jeżeli już wyrośnie, podwoi swoją objętość, pieczemy 180 stopni, 35 do 40 minut i dekorujemy lukrem. Przepis jest bardzo stary, pochodzi z takiej książki, co jeszcze moja mama dostała od znajomej z Warszawy, bo tu nie można było dostać. Wgnieciemy rodzynki i nałożymy do wysmarowanej formy. Ciasto jest praktycznie gotowe. Teraz tylko czekamy, aż wyrośnie, podwoi swoją objętość. Upiec, udekorować i tylko zajadać. Po wyjęciu z piekarnika, po ostudzeniu, dekorujemy lukrem, posypujemy skórką pomarańczową, czym tam kto sobie uważa i zajadamy.
Smacznego.
Smacznego!